Hej kochani, dzisiaj zabieram Was ze sobą do mojej sieci partnerskiej, do Mediakraftu, ponieważ tam będę nagrywać odcinki z kanałem Lejdis, tam czasem się pojawiam i pomyślałam, że będzie dla Was ciekawe zobaczyć, jak takie nagrywanie się odbywa, jak wygląda studio, jak wyglądają przygotowania, no i takie trochę po prostu z życia youtubera. Także będę się teraz malować, jest dokładnie siódma czterdzieści siedem. Za wcześnie, za wcześnie.
I wanna sing, wanna sing, sing, born to sing, born to sing, sing, live to sing, live to sing, sing. Ooh, yeah. When I was a little girl, little girl, my daddy used to tell me, tell me, if I put my heart in it, I can do most anything. Go, go, girl, go, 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 girl, now you go, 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 girl. If you wanna hear me sing, you gotta put a little bling in my job. I've been trying so hard, it's not as easy as I thought. As I thought, yeah. The more they put me down, the harder I'm gonna try. The harder I'm gonna try.
A tak się prezentują moje pakunki na Lejdis. Zazwyczaj mieszczę się w jednej torbie, ale dzisiaj będziemy kręcić sporo materiału, więc będę potrzebowała bardzo wielu akcesoriów, bardzo dużo ubrań, także niestety będę jak zwykle objuczona po prostu jak cyganka.
I wanna sing, wanna sing, sing, born to sing, born to sing, sing, live to sing, live to sing, sing. Ooh, yeah. When I was a little girl, little girl, my daddy used to tell me, tell me, if I put my heart in it, I can do most anything. Go, go, girl, go, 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 girl, now you go, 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 girl. If you wanna hear me sing, you gotta put a little bling in my job. I've been trying so hard, it's not as easy as I thought. As I thought.
Trzy, dobra. I teraz e, tam coś. Raz, dwa, ladies.
We're going out, it's a beautiful day. Looks like the sun is here to stay.
Buzzing for summer, the grass is so green, the bluest sky you've ever seen.
A nie
Now don't get.
A tak to wygląda, jak cztery dziewczyny biorą się za kręcenie filmów. Le Bordello. Ja właśnie zmieniłam stylizację, bo będziemy kręcić kolejną, także po prostu działam w wielkim popłochu, jak zwykle z ladies. I właśnie skumałam, że mam mokre spodnie, bo je chwyciłam wychodząc z domu. I jeszcze nie wyschły. No ale...
Dobrze, idź tam sobie. I chodź, i tam zapamiętaj miejsce, w którym masz stanąć, dobra?
I to miejsce to jest ten tutaj szary kwadrat, tak? Tak.
We're going out, it's a beautiful day. Looks like the sun is here to stay. Buzzing for summer, the grass is so green, the bluest sky you've ever seen. Now don't get me wrong, who knows what the future holds, but for now, I wanna, I wanna, I wanna.
Nie, jedzenie.
Nieprawda, nic nie jemy.
Tak to wygląda w Mediakraft.
Tak, wychodzi, czy ja nagrywam, czy nie.
We're going out, it's a beautiful day.
Elu.
Wiecie, jest super, super, nie, ale
Looks like the sun is here to stay.
Powinno być sexy ladies, a nie tylko ladies.
Buzzing for summer, the grass is so green, the bluest sky you've ever seen. Now don't get me wrong, who knows what the
To można nazwać tylko jednym słowem. Hashtag palecisko.
A proszę bardzo.
Jezus Maria!
niespodzianka!
Malutka, podręczna, podróżna. Na wszystkie okazje.
Dokładnie. Do małej torebki na...
Do porównania.
Um, no, dla porównania. Moja paletka.
Dobra, zostawię. Tam, gdzie jest Reserved?
Nie, nie Reserved, tam gdzie Mojito, tam
Mojito.
Ja się boję, że mi cycek wyjdzie w tym swetrze.
bardzo ładniej. Słuchaj, w ogóle nie było prawie nikogo, więc wiesz, zastanówcie, czy
Super.
Nie, ja się zastanawiałam w domu.
może, czy może jesteście po prostu tak idealne, że nic nie musicie zmieniać.
Okej. Gdzie ty mi Ilona, tylko tu nie możesz chodzić. Za chwilę już nie będziesz. Przed chwilą się widzi, ale dobrze, to przywitajcie się najpierw, dobra? Cześć, witajcie na kanale Lejdis. W dzisiejszym odcinku zdradzimy Wam, czego byśmy się pozbyły, albo co chciałybyśmy
Byśmy zmieniły?
No.
zmienić mhm, w swoim wyglądzie. Tak?
To kto ma mówić?
O, ja mogę powiedzieć cześć, bo ja mówiłam.
Dobra.
Cześć, witajcie na kanale Lejdis.
Dzisiaj opowiemy Wam o tym, co nam się w nas nie podoba i co ewentualnie chciałybyśmy zmienić. Także zapraszamy do oglądania. Możesz zacząć, bo ja nie wiem.
Eee, <clears throat> znaczy, ja bym zmieniła dużo, aczkolwiek zastanawiam się, czy, czy mówić to głośno, bo jak się zaczyna mówić o swoich wadach, to ludzie zaczynają je zauważać.
Myślę od wczoraj o tym. To prawda.
Więc yy, jedyne, co mogę powiedzieć, to na pewno zmieniłabym kolor włosów, bo i tak go dzisiaj zmieniam na swój naturalny, więc to bym na pewno zmieniła. Mieć drobny nosek.
I no, ja właśnie ostatnio zauważyłam, że mam jakiś taki murzyński nos, że w sumie mógł być taki...
<laughs> Taki pociągły, chudziutki, nie?
Mhm.
No, no, no.
No i tu nawet konturowanie nie pomoże, więc może nos, ale nie wiem, czy w ogóle się robi takie rzeczy. Tak. Okej, jestem już po nagraniach. Jak widzicie, robi się już ciemno, także kupa godzin, kupa stylizacji, cała masa nagrywania za mną. E, no i nic, idę coś zjeść, bo umieram z głodu. Jadłam dzisiaj tylko śniadanie o godzinie dziewiątej, a teraz jest w pół do piątej, także trochę mi to zajęło. No i do zobaczenia w jakiejś knajpce. A na Nowym Świecie ciągle święta. Pięknie jest. Tatar na wzmocnienie sił. Dzień był bardzo długi, ale film się sam nie zmontuje, dlatego właśnie biorę się do roboty. Popijam sobie kawkę. No i pewnie jeszcze parę godzin posiedzę i pomontuję. Film już prawie cały zmontowany, ale szczerze mówiąc już padam na twarz. Zawsze po tych nagraniach Lejdis jestem wykończona, bo nagrywamy od dziesiątej do przynajmniej szesnastej non stop, więc ciągłe przebieranie, malowanie <laughs> i ogólnie duże tempo pracy, więc padam wtedy <laughs> na pyszczek, jak wracam. No ale trochę udało mi się zmontować filmu. Mam nadzieję, że troszkę się dowiedzieliście więcej na temat tego, jak wygląda ta praca YouTube'owa, jak wygląda kręcenie. Chciałam Wam też pokazać właśnie, jak wygląda Mediakraft, czyli moja sieć partnerska YouTube'owa, która o mnie dba. Bo tam właśnie kręcimy nasze odcinki Lejdis, ale dzisiaj też byłyśmy w showroomie L P P, żeby mieć taki ładne, żeby mieć ładne otoczenie do kręcenia naszego lookbooka, który właśnie już niedługo ukaże się na kanale Lejdis. To będzie lookbook walentynkowy, także zaglądajcie. No i cóż, tak jak powiedziałam, padam, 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 więc idę się już zbierać do łóżka, suszę tylko włosy i żegnam się z Wami i do zobaczenia następnym razem. Pa!